Krzysiek, przy ostatniej rozmowie jeszcze nie mogłeś powiedzieć, co to będzie za auto, ale już od wielu dni wiemy, że to Fiesta WRC.
Tak, to Fiesta WRC, no może trochę nie po linii, <laughs> ale to był samochód, który był osiągalny, który dostaliśmy. No, zobaczymy. No, jest to samochód ze stajni Eryka Wewersa. Samochód, myślę, że dobry. Eryk mówi, że nie będę miał jakichś problemów. Mam nadzieję, że będzie dobrze przygotowany. No, krótkie testy, bo przed Warmińskim przejedziemy 20 km, później Warmiński. To już trochę będzie lepiej, bo jednak trasy warmińskie to są trasy, gdzie ja trenuję, gdzie sobie czasami jeżdżę, także to będzie taki fajny test dla mnie i dla samochodu. No i później odcinek testowy, na którym się pewnie zdziwię, jak ci chłopcy mogą tak szybko tymi samochodami jechać. No i rajd. I w miarę podejrzewam rajdu będę się rozkręcał, będę łapał jakiś rytm, szybkość. Aczkolwiek wydaje mi się, że jestem w niezłej formie i ja sam mogę jechać szybko, ale czy będę potrafił wykorzystać samochód i wykorzystać to, co może ten samochód zrobić, bo często mi się wydaje, że idę na limicie, a tu się okazuje, że ten limit jest w zupełnie innym miejscu tego auta. To jest fantastyczne w samochodach WRC. Ale no mam specyficzny teraz trening, troszeczkę inny styl. Zobaczymy, czy zadziała. Też jestem bardzo ciekawy, bo może to zabrzmi trochę infantylnie, ale ja traktuję ten rajd także jako taki trening szybkościowy do moich rajdów WRC, bo później wsiadasz, do moich rajdów cross country, bo później wsiadasz sobie w Dakarówkę i jednak jest dużo łatwiej. Ten samochód jest cięższy, jak gdyby trzeba wcześniej hamować, jest mniejsza dynamika, jednak trakcja na zakrętach jest trochę słabsza. Także to jest ciekawe, że później wsiadasz i nagle wszystko jest łatwiejsze.
Wspominałeś, że jeśli chodzi o wynik, chętnie patrzysz na tą pierwszą dziesiątkę.
No pewnie, no ale też mam świadomość, jak czytam te nazwiska i te młode wilki, gdzie każdy ma długie zęby i zaostrzone i będą na pewno chłopaki mocno darli. Zobaczymy, no. Myślę, że ten rajd będzie długi i dla wielu będą jakieś niespodzianki, które my już dawno odkryliśmy, szczególnie tutaj na Mazurach, ale też jestem ciekaw, jaka będzie Litwa. Z tego, co słyszałem, będzie piaszczysta. Michèle Mouton zabrała jeden odcinek specjalny, bo coś tam nie pasowało, także to też będzie ciekawe bardzo. No i trzy odcinki, jak widzieliśmy na filmach, twarde, takie bardziej jak w Finlandii. No ciekawe, ciekawe. No, dla mnie ten rajd jest zawsze wielką emocją, także momentem, kiedy spotykam się z kibicami, kiedy mogę dostać i pobrać sobie trochę energii, ja to mówię, naładować sobie baterię. Bardzo się cieszę, że ten rajd jest ciągle na Mazurach i że znowu wrócił do Mistrzostw Świata.
Dla większości zawodników z czołówki to będzie zupełnie nowy rajd.
Tak, to prawda. Chłopaki przyjadą to po raz pierwszy, no ale zobaczmy, jak oni jeżdżą. No, oni lecą czy tak, czy inaczej. Czy jest trochę mniej znana <laughs> droga, czy bardziej. To w zasadzie te samochody są poderwane do lotu, wykorzystują trakcję, punkty hamowania, zawieszenie, które no niewiarygodnie pozwala. Ja w tamtym roku, jak obejrzałem swoje onboardy, czy jakieś zdjęcia z zewnątrz, kompletnie bałem się skoków, bo wydawało mi się, że to auto gdzieś poleci, a one po prostu tak magnesuje, że można robić cuda. Także będę się starał troszkę tą poprzeczkę podnosić, ale też nie przekroczyć granicy, żeby po drugim OS-ie nie wracać do domu, bo mi kółek zabrakło.